Mówić, że sprzedaję dom.
No, coś takiego.
Co ja to będę robił jako lampa?
Eee,
O, do, dobre światło, no.
to siemaneczko, w dzisiejszym odcinku będziemy sprzedawać mój dom i kupować kolejny dom. Jest to dla mnie bardzo ważny motyw w tym filmie, żeby kupić dom i żeby go sprzedać. Tyle.
Powiedz, jak bardzo ważne.
Ba- bardzo, bardzo.
Bardzo ci zależy?
Zależy mi bardzo, bardzo.
Jeszcze jakiś ten. No coś tam.
A, ee,
Co, co pan zrobi z tym domem?
a no będę żył.
Dużo sosu pan będzie miał wtedy? Kasa takie te?
Zależy jakiego
Siano?
siano.
Jakieś te mamona, pesos?
Eee, to będę miał na pewno w złotówkach.
Powiedz, że stryta się
Bo nie jesteś w Meksyku, nie? To nie żadne pesos.
No nie, nie będzie pesos, siana też nie lubię, więc w sumie, w sumie to wszystko.
Pierdolimy obory, oborniki, różne takie.
Tak, tak, właśnie tego typu rzeczy. Czosnkowy.
Co?
Czosnkowy.
Lepszy niż ketchup, nie? Do pizzy hawajskiej myślę, że idealno.
No tak, to to fakt. W sensie no, już mówiąc o tym, że pizzy
Ja nie żartuję.
Ty jesz hawajską?
hawajskiej się nie je.
Tak.
Dobra, zacznijmy od tego, że hawajska to nie pizza. Zacznijmy od tego,
Dobra, koniec wywiadu, zrób jakiś ten.